Czy poczucie winy to najskuteczniejsza broń Kościoła? Emocja, którą każdy z nas zna. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się, skąd bierze się to wszechobecne w naszym życiu poczucie, że zawsze możemy zrobić więcej, być lepszymi, że wciąż czegoś nam brakuje? Czy możliwe, że to Kościół katolicki od wieków posługuje się poczuciem winy jako najpotężniejszym narzędziem kontroli nad wiernymi? Na każdym etapie życia, w każdej decyzji i uczuciu, poczucie winy staje się niewidzialnym mechanizmem, który wpływa na to, kim jesteśmy i jak postrzegamy samych siebie. Czy to możliwe, że jesteśmy bardziej kontrolowani, niż mogłoby nam się wydawać? Zacznijmy od samego początku, od momentu chrztu. Kiedy dziecko zostaje ochrzczone, od razu zostaje wprowadzone do świata, w którym grzech i oczyszczenie stają się kluczowymi pojęciami. Każdy z nas nosi piętno grzechu pierworodnego. Grzechu, który popełnili nasi przodkowie, ale którego konsekwencje spadają na każdego człowieka. Dlaczego obciążamy nowonarodzone dzieci odpowiedzialnością za coś, co miało miejsce tysiące lat temu? Jakie skutki ma dla nas ten symboliczny przekaz? Już na początku życia uczymy się, że jesteśmy w jakiś sposób winni, że już na starcie czegoś nam brakuje. Ten grzech pierworodny staje się fundamentem, na którym budowane jest poczucie winy, które towarzyszy nam przez całe życie. Gdy dorastamy, ten fundament jest wzmacniany przez nauki religijne, które nieustannie przypominają o grzechach, zarówno tych drobnych, codziennych, jak i poważniejszych, śmiertelnych. Od najmłodszych lat słyszymy, że każdy nasz zły czyn, każde złe słowo, a nawet myśli są grzechem, który oddala nas od Boga. Co więcej, przedstawia się nam wizję kary za nasze grzechy, wiecznego potępienia, piekła, gniewu Boga. Jak żyć w zgodzie ze sobą, kiedy wciąż towarzyszy nam obawa o to, czy nasze działania są wystarczająco dobre? Czy to poczucie winy jest sposobem na zachowanie moralności, czy może na utrzymanie nas w ciągłym lęku? Kościół naucza, że bez jego pośrednictwa nie możemy osiągnąć odpuszczenia grzechów. Sakrament spowiedzi to jedno z najpotężniejszych narzędzi kontroli, jakie kiedykolwiek wymyślono. Wierny musi przyznać się do swoich win. Wyznawać najgłębsze tajemnice duszy przed kapłanem, który symbolizuje samego Boga. Czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się, dlaczego tak wiele osób odczuwa ulgę po spowiedzi? Czy to naprawdę oczyszczenie, czy raczej uczucie, że spełniliśmy wymóg, który społeczeństwo narzuciło nam od dziecka? Spowiedź nie jest jednorazowym wydarzeniem. Jest cykliczna, a my musimy regularnie przyznawać się do swoich słabości, co wciąż przypomina nam, że nigdy nie jesteśmy doskonali. Zawsze potrzebujemy Bożego przebaczenia. Czy jest to proces oczyszczający, czy sposób na podtrzymywanie nas w roli wiecznych grzeszników?
Przez wieki Kościół wypracował system pokuty, który miał na celu nasze oczyszczenie, ale także wzmocnienie poczucia winy. Pokuta często bywała dotkliwa. Wymagała nie tylko modlitwy, ale także fizycznych wyrzeczeń. W dawnych czasach wiązała się nawet z samobiczowaniem i innymi formami fizycznej pokuty. Czy pokuta była narzędziem oczyszczenia, czy może kolejnym sposobem na to, by wpoić wiernym przekonanie o ich niedoskonałości i potrzebie odkupienia? Jak wpływa na nas świadomość, że nasze winy nigdy nie mogą być w pełni naprawione, a my sami zawsze pozostajemy niedoskonali? Poczucie winy w chrześcijaństwie sięga jednak jeszcze głębiej. Obejmuje również życie społeczne i polityczne. Kościół wprowadził koncepcję winy zbiorowej, gdzie całe społeczeństwo, cała ludzkość odpowiada za grzechy świata. Przypomina nam się, że to przez nasze grzechy ludzkość cierpi. Wojny, klęski, katastrofy są efektem ludzkiej grzeszności. Czy możliwe, że przez wprowadzenie tej koncepcji Kościół chciał przenieść odpowiedzialność za każde nieszczęście na nas wszystkich? Czy to przypadek, że właśnie takie przekonanie pozwala Kościołowi na zachowanie autorytetu moralnego i na narzucanie swoich zasad? Gdy żyjemy z poczuciem, że jesteśmy częścią czegoś większego, co wymaga naprawy, łatwiej nam uwierzyć, że sami jesteśmy winni. Poczucie winy, które towarzyszy nam przez całe życie, wywołuje strach przed śmiercią i sądem ostatecznym. Obawa, czy wszystkie nasze grzechy zostały wyznane i odpuszczone, jest ostatnią formą kontroli. Taką, która towarzyszy nam nawet w chwili śmierci. Czy to przypadek, że Kościół przez wieki wypracował ten system, który sprawia, że aż do ostatniego momentu życia zadajemy sobie pytanie, czy byliśmy wystarczająco dobrzy? Jak żyć w zgodzie ze sobą, kiedy nieustannie towarzyszy nam myśl o wiecznym sądzie?